Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 94 odcinku nagram dla was grę pod tytułem Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam nowego zadymiarza, którego zamierzam trafić. A wam, jeśli się spodoba ten filmik, to zostawcie mi tu ponad 75 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów i jeszcze jedno. Pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Oli, czołg mityczny, to właśnie jego chciałbym trafić. Oli jeździ na specjalnej latającej desce po parku Star. Grindując na poręczach i siejąc spustoszenie, Oli uwielbia klasyczny hip-hop i puszcza ulubione kawałki. Wszędzie, gdzie jeździ, jego zamiłowanie do muzyki jest zaraźliwe. Dosłownie zadymiarze nie mogą oprzeć się pokusie tańczenia, gdy usłyszą jego brzmienia. Zbierz kredyty, aby odblokować tego zadymiarza. 313 klejnotów potrzebuję do niego, a mam na razie 22. A tu jeszcze ponad 1700 chromatycznych kredytów mi zostało. A przecież zobaczcie, jest teraz, jak widzicie, nowy sezon Brawl Stars karnetu zadymiarskiego, nowe przebrania i w dodatku coś z ery popowej, czyli coś takiego, karnet zadymiarski, odlotowe randomy, że tutaj się dostaje podobno jakieś popowe gwiazdy pop, na przykład Busy jest swoją gwiazdą rapu, jest też oczywiście Melodii, która też jest swoją gwiazdą, Stu, który jest gwiazdą, a Poco jest punk rockowcem, który gra na swojej ostrej gitarze. Tutaj jeszcze mamy ofertę do kupienia za 39 klejnotów Brocka DJ-a i jeszcze rockowego Poco, który też jest w ofercie. W ofercie też są za 79 klejnotów super zadyma, czerwony miotacz Feng. Jest też oczywiście niemiecki miotacz Feng za 79 klejnotów. Oczywiście z kodem wpisanym Damian macie 5% zniżki do wyboru różnych zadymiarzy ze sklepu za pośrednictwem klejnotów albo tych oto punktów, które się zdobywa, czyli błyskotek inaczej. Na przykład jest oferta na tego El Corazone, Penny Króliczka, Złego Genę i Modlniczkę Rosę. Więc przedstawiam wam te oto ciekawe zadymiarze, które po prostu się pewnie by dobrze spisały. Wypróbujmy sobie tego Oliego, bo naprawdę jego zamiłowanie do muzyki jest takie, że opanował cały park Star, siejąc same spustoszenie w szeregach rywali, niszcząc ich, żeby po prostu osiągnąć swój cel. Musimy pokonać Poco, El Primo, Brocka, Penny, Asha i innych, ale na pewno dam sobie radę, bo Grają przecież najlepszemu zadymiarzowi. Podobnie jak Buster. Buster też tak odbija flashem. Przetestuję go na razie. Gdzie jesteście? Gdzie się podziewacie, zadymiarze? Zobaczcie, jakie ataki ma. Dobrze, 8000 punktów zdrowia. Tam jest ktoś. To zaraz wam pokażę, jak to działa. Taki atak jest niezwykle ważny. Blisko, blisko. Dobrze, jeden załatwiony. Właśnie o to chodzi, żeby pokonywać tych oto rywali. Dobrze, wygraliśmy. Nawet jest dobre, tylko te jego ataki się tak wolno przeładowują. Teraz przetestuję tego sobie Daryla, ale tylko jedna wygrana. To będzie szybki mecz. Gramy przeciwko Brownowi, Brockowi, przeciwko Perlowi i przeciwko Bibi. Tak mnie denerwowałeś, to teraz masz. Musisz pokazać na co się stać. Niedobrze, bo już nam strzelili gola.
YOLO ho and a bottle of barnacles.
Zobaczcie. Zaraz będzie koniec. I tak jak mówiłem, strzelaj, a nie się patrzysz. Ło, ale dziwną parabolę lotu osiągała ta piłka. No ja nie wiem, jak wybiorę innego zadymiarza, to się pojawi tutaj Darryl, to ja nie wiem. Może wybiorę sobie, powiedzmy, Lu. Niech będzie Lu. Sprzedawca chłodnych lodów jest w sam raz dobrym zadymiarzem. Dobra, lecimy. No ale z tymi nie wiem, czy sobie poradzę. Z rockowym Poco zobaczymy. Ale jak się uśmiecha.
No i super, jeszcze to przeżył.
Challenge accepted.
Jeszcze to przeżyli skubani.
A frosty
Będę zmieniał tak zadymiarza, dopóki któryś nie wygra. Albo nie, tego nie zmienię. Ten już zostawiam.
right back.
Za szybko mnie ograła ta Rosa. I niestety przegrywamy. Za dobrzy byli. Ale wiecie co, widzowie, ja mam to w nosie, że ktoś jest za dobry, że próbuje pokazać, że jest dobry. Ja naprawdę się staram, a oni ciągle mnie pokonują. Te mecze to naprawdę są takie czasami mega denerwujące i męczące.
Now with 12% more goodness.
Lepsze rangi i takie tam. A kogo to obchodzi lepsze rangi? Jeszcze nie. Jeszcze nie załatwił go. Jeszcze mi strzelił.
Uncle Lou is here for you.
No to może Chestera wezmę. Chester może więcej tutaj co zrobi. Dobrze, Desi, dobrze. Desi Sandy jeszcze została po tym sezonie karnetu zadymiarskiego z SpongeBobem, który już się dawno temu skończył. Widzicie, nic nie mogę poradzić. Nieważne jakie ataki będę na nich stosował, oni i tak mnie zdupcą. A strzelaj. Już i tak przegram. A jeszcze nie. O, jeszcze nie mogłem się wydostać. Dobrze, 1-1.
Gee whiz, try a blizz.
<clears throat> Nie wiem, może bym wziął se Chestera. Trafione, zatopione. Mówiłem, trzeba było wziąć Chestera. Ale tym razem nie na piłkę nożną. Lu się dobrze sprawdził, ale za mało, żeby cokolwiek zrobić.
Legendarny Chester.
Special.
Na pewno nie tutaj. W batalii. Batalia to jest coś, co muszę się sprawdzić z tym swoim Chesterem. Dobra, na pewno tych tutaj pokonam. Angelo, Greya i Tika.
Teamwork for the win! Yeah, you go
A to tylko 10 eliminacji przecież. To se dam radę.
First takedown!
No i dobrze. Mam jeszcze tych zadymiarzy Greya, Mandy i Chestera. Po tym jak ich trafiłem w cukierkowym karnecie zadymiarskim. I naprawdę dobrze się spisują.
Got hurted. Oh, oh, hope that made you feel better.
Ta kreskówkowa tutaj Janet dobrze się spisuje.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Czy kogoś załatwię, czy ktoś da siebie załatwić? 4-9.
Hope that made you
Nie, nie muszę nikogo załatwiać. Sami się doskonale załatwili, albo ktoś im w tym pomógł. Dobra.
Keep your friends close and your enemies laughing.
Z botami nie zamierzam grać na filmiku. Z botami to będę grał dopiero dla siebie. Dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Kończymy ten filmik tym jakże przefajnym stardropem. Zabieramy sobie te chromatyczne kredyty do zadymiarza Olliego, który jest nam potrzebny. I to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Brawl Stars i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka, papa. Miłego dnia wam życzę. Elo. Dopiero kolejny odcinek nagram dla was, jak trafię tego Olliego. Pa mordy, miłego dnia wam życzę jeszcze raz. Narka, papa.